Siemanderko, siemaneczko. Odstawiam na chwilę wagę, bo zabieramy się za tego oto przepompownika. O! Odpowietrznik w pompie. Widzieliście takie coś? Ja jeszcze nie. Zapalimy sobie świeczkę. No, chwytaj. O, niech se świeczka się nagrzewa, trochę cieplej będzie. Taka gorąca atmosfera będzie. <laughs> No to lecimy. Która mamy? dwudziesta pierwsza. Tak mi zegarek pokazuje. dwudziesta pierwsza. To jest dwudziesta pięćdziesiąt trzy, przepraszam. A już dwudziesta pierwsza. Się zabierzemy za pompkę. Jak tam, jak tam nagrywanie? Kontrola. Nagrywanie jest. Widać co robię, widać. Też dobrze. Tak. Jest i, jest i plastikus. O. Membranus wyskaczus. Trzeba by było nasmarować. <laughs> Nie ma po co. Będzie do rozdupczenia. Nie wiem, czy się nie będzie, tylko jest. Chwycimy to w szczękę i odkręcimy sobie takim kosmicznym, wielkim śrubokrętem. A co tam? Nie jest trochę mosiądzu. Mam taki drobniutki mosiądz, to od razu nakrętka ląduje. Bez wagi, bo nie mam odwagi, bo to za ciężkie, żeby zważyć. <laughs> Żartuję oczywiście. Uszczelniacz.
I to gówno jak zwykle będzie uparte. Żeby... O. Połowa wyskoczyła. Połowa nie. Stuknę to pierdzielne młotem i sobie to wybiję na później. Na razie to ma być tak ekspresowo, także wyciągamy kondensator i tam mamy Torxa. Idzie śrubokrętem też. Jedna śrubka, druga i śrubka numer trzy zdemontowana. Złomik, kondensator. Kabelki sobie chlaśniemy. Od kondensatora też. Jest szmelc. Kabelki sobie ładnie opitolimy. I jebut go. Trzeba letko go przydusić. Nie chce mi się flexa odpalać, tak? Mógłby chociaż raz w życiu elegancko, szybko, krótko, zwięźle i na temat wyskoczyć. O, właśnie tak. O, sak, amelinium. I mamy calutki stojanik od pompeczki. Kręcimy. Ja sobie go prześwidruję szybko brzepszczotem. I lecimy dalej. Miedziucha. No, nie mogłoby być inaczej w pompie. Jeszcze amelinium nie trafiłem. Będzie moja żabka. Tu jest moja żabka. Chlas. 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 I ostatni raz chlas. Sak. I po robocie. Miedziucha. Szybka akcja. Złomik.
Waga. I biorę Was już w ręce. No, złaź. O, jesteśmy na wadze. Wrzucamy złomiaszczygo. Mamy cztery śrubki imbusowe. Trzy śrubki, o, śrubki od tego i mamy czterysta piętnaście gram. Po osiemdziesiąt groszy mamy trzydzieści trzy grosze. O proszę, trzydzieści trzy grosze. Amelinium po sześć dwadzieścia. Złoty dwadzieścia cztery. E, nie dodałem złomu. <laughs> Dobra, szybka akcja miała być. Powtórka ze złomem. Dorzucamy złom z powrotem. czterysta piętnaście gram po zero osiemdziesiąt. Złoty pięćdziesiąt siedem już mamy. Złomiaszczyk tu. No i ruda. Ruda na wagę. Chlas, kostki zostały rzucone. dwieście pięćdziesiąt gram. Po dwadzieścia osiem chyba. dwadzieścia osiem. Tu mamy siedem zików. Co razem nam daje osiem pięćdziesiąt siedem. I kawałek nierdzeweczki. Tutaj jest w środku silnior. Coś jeszcze, znaczy ten złomron. Nie będę go wybijał. Poleci tak na złom. Będzie ciężej. <laughs> dwadzieścia sześć groszy za niego. Co mamy? osiem złotych osiemdziesiąt trzy groszy nam daje. Superancko, elegancko. Wyszło. Tam trochę miedziuchy, dwa wiadra. I tutaj te różności. Już mi się nazbierało znowu tych e, stojanów od silników pełne wiadro. Tam mam silników jeszcze, za ciemno nie widać. Silników tam jest z dziesięć sztuk leży. Kilka kabelków do perelków, kompensator. I tutaj solar mi się rozdupczył. Musiałem go rozdupczyć całkowicie. I tutaj trochę reliktów na Amelinium będzie. Od komara tylny bęben i od komara przedni bęben. Udało mi się wychwycić na złomowcu. Także z tego też będzie odcineczek. No i w tym oto przedświątecznym klimacie z choinką z miedziuchy. O, mam odwagę i pokażę wam, ile ona waży. Chodź tutaj. O, cyk. Pełne sto sześćdziesiąt gram choineczki miedziowej.
Także w tym momencie żegnam się z Wami. Do następnego, do następnego odcinka, w którym sobie rozbierzemy bębenki te oto komarkowe. Zobaczymy, co tam będzie, ile z tego aluminium. Serdecznie Was pozdrawiam wszystkich i do juterka, po juterka. Hej.